Hejka, witam się z wami w kolejnym vlogmasie na kanale. Dzisiaj razem z Matim, Wiką i Arkiem wybieramy się do Katowic. Jedziemy na jarmark świąteczny, ale przy okazji chcemy też w Tychach wjechać do dobrej kawiarenki, gdzie dają e, rzeczy pistacjowe. E, no i chcemy też wjechać do Primarku. Zobaczymy, jak nam wyjdzie z czasem. Mam nadzieję, że wszędzie uda nam się dzisiaj wjechać. Mm, już od dawna próbowaliśmy się zgadać, żeby jechać na jakiś jarmark świąteczny, e, ale było ciężko, bo niestety każdy z nas pracuje, e, no i zazwyczaj się mijamy. Na szczęście dzisiaj udało nam się e, zebrać, także mamy godzinkę chyba trzecią po południu, także jedziemy do Katowic. Do Katowic mamy godzinkę, więc e, całkiem niedługo. Jesteśmy teraz na stacji, Wika musiała e, e, iść skorzystać z łazienki, e, a chłopaki chyba poszli po hot doga. Ja zostałam w aucie i zaraz kierujemy się do Tych. Tam mamy pierwszy przystanek właśnie na to ciasto pistacjowe, e, a później jedziemy do Katowic i nie wiem, czy pierwsze na jarmark, czy do Primarku, e, to już będziemy wam mówić na bieżąco. Bierzemy takiego. Popatrz, jaki piękny. To jest termoforek. Nie mamy termoforka. Przy okazji jest pięknym Stitchem.
Możemy wziąć.
<laughs> Ja z nim będę spała. <laughs> Piękny jest. Bierzemy taki?
A weźmy.
Pięć dyszek kosztuje.
Bierzemy.
Bierzemy, nie? Fajny.
Przepadniemy dzisiaj.
Misiu. On coś mówi.
On coś mówi. Co powiesz, Areczek?
No, patrz.
Prze...
Portfel będziesz miał dzisiaj szczuplejszy.
Ty chyba też. Ta jednak wzięła już koszy drugi.
No tylko kurde, właśnie one mi się wydają takie duże strasznie.
To trzeba je przymierzyć. Pójdziemy. Ej, to ja też chcę takie dresiki. Misiu, mogę takie dresiki?
To są z bluzą.
Pierwsze przymierz.
Ale mogę?
To jest z bluzą.
Komplet?
No patrz, z drugiej strony masz bluzę, a tu teraz...
A, myślałam, że ten.
No komplet!
Ale nie za trzydzieści dziewięć złotych. No, no. <laughs> Ale nie wiem, czy mi się kolory podobają.
One są dopiero tu na początku, a popatrzcie tam, jeszcze wszędzie. Wiesz, że to wszystko musimy przejść dzisiaj?
Mm.
Nie.
Ja idę do auta spać.
<laughs> Idę do. Aruś, mam coś wziąłem. Będziemy czerwone berety.
Przymierz beret.
Trzymaj czubkę. Ty. Ty jesteś jak francuski malarz teraz. Aruś, ty to widzisz?
Widzę.
Idziemy po kapelutki.
Tam są piżamy, ja mnie w tamtym kierunku.
Idziemy.
A my idziemy kapelutki przymierzyć. Kolejne.
Ja pier...
Kurwa, do twarzy cię.
Wiecie, że to są damskie?
<laughs> Damskie?
Tak.
Fajnie.
Fajny.
Akurat stylowe.
Dział męski jest tam trochę z drugiej strony.
Sam raz, no. Zawieź mnie to, ty. Zawieź mnie może to, co?
Bluzę.
Ale balonika ci brakuje jakiegoś jeszcze.
Specjalnie taką. No właśnie, mi się wziąć balonika.
Mieliśmy ci założyć balonika.
Bo tak, patrz, jak są te regały wyższe czy coś, to tak cię ciężko zlokalizować.
Co mnie nie widać. Specjalnie, bo ja jestem incognito.
Incognito jesteś?
A Repek ostatnio jechał jakimś autem incognito.
No.
Ładny. Fajna.
Areczek zawiedziony. Jego portfel dzisiaj będzie bardzo szczupły.
I się fotka? Jak?
Nie no, rewelka.
Tak?
Będzie pasować, no.
No to je biorę.
Weź jej. Tylko bluzę jej dobrą weź.
No właśnie, i znowu zgubiłam rozmiar, ale chyba ten. A nie wezmę.
Wiecie, co ja mam? Ja mam Tak.
Najważniejsze.
Patka se sama nosi. Noś se.
To jest najważniejsze.
No bo ja jestem kamerzystą.
Co?
Ja jestem kamerzysta.
A ja jestem wspierający kamerę.
Tak?
Jesteś yy, okropny normalnie.
To czekaj.
Bo?
Be- będziemy razem trzymać.
Bo jej nie weźmiesz torby.
Chodź, będziesz mi trzymał, razem trzymamy, tak?
Jesteście okropni.
Ale on mi pomaga. Trzymać.
A, a to czemu pisze dwanaście, a to czternaście?
Co?
Arek po prostu bardzo nie lubi zakupów.
To właśnie widać.
To są dwa różne typy mężczyzn. Ten, który lubi chodzić na zakupy i ten, który nie lubi chodzić na zakupy.
No, a ja jestem mężczyzną, który lubi zakupki chodzić. A tu jest przeciwieństwo.
Ale ja lubię.
Trzy do jednego.
To dlaczego ja zawsze cierpię na tym?
Podobał ci się sweterek?
No, co powiesz?
Ładny.
Podobało mi się. Tylko to jest S K.
Eskę będziesz miał małą, ty Elkę musisz mieć.
No, nie ma nic chyba większego.
Nie ma? Eska, Eska. Przebrane już są. No. Będziesz miał ciasną w barach, wiesz?
Ej, zróbmy się wszyscy Medzi Medzi, cztery takie same dresiki.
Meci meci?
Medzi Medzi?
Meci meci?
Dobry pomysł, nie?
Ej, ale czekaj, bo jeszcze tutaj są jakieś.
Dobry pomysł, nie?
Mhm. Ciekawe połączenie będzie to.
Czekaj, Wika, bo tu są jeszcze jakieś, patrz.
Ja bym zielone zrobił. Bo chyba na, tam by mieliśmy te męskie, nie? Zielone.
Chyba tak.
Przepadniemy dzisiaj.
Zielony, niebieski.
Eee, z kobiet tylko mają do nas co pasuje. Zielony.
Zielony, zielony.
To by musiał być zielony.
Okej.
Co teraz czas na przymierzanie?
No a jak?
Nabrała rzeczy.
No a ty też musisz przymierzyć.
Też muszę. Hmm?
To jest moje. To jest moje. To też jest moje. A to jest twoje. Dobra. Przymierzamy.
Moki.
Matchy completing. Piękne są.
Piękny, piękny.
Co? Bierzemy takie?
Bierzemy.
Ogólnie to e, dotarli, do, dotarliśmy.
Dotel...
<laughs>
<laughs> Dotleniliśmy.
Ogólnie to dotarliśmy na jarmark. E, wydaliśmy w Primarku dosyć, dosyć dużo pieniędzy. E, ale w sumie fajnie. Kupiliśmy sobie z Mateuszem takie same dresiki, ale to wszystko wam pokażemy, jak będziemy w domu. E, dzisiaj albo jutro.
Takie magic.
Meci, meci, dokładnie. E, no i generalnie dojechaliśmy na ten jarmark. Przeszliśmy tak już mniej więcej kawałek, żeby zobaczyć, co tutaj się znajduje.
<laughs> Jedną dziesiątą.
No, jedną dziesiątą. Ja już wiem, że umieram, bo bolą mnie stopy. Wzięłam sobie nieodpowiednie buty do tego, no ale cóż. <laughs> e, ogólnie jarmark jest bardzo ładny. Jest koło e, diabelskie, to się diabelskie koło nazywa.
Mhm.
E, ale chyba nie idziemy na nie, prawda?
Idziemy.
Dlaczego? <laughs> Ja bym nie szła. Ja się ogólnie boję, bo ja mam lęk wysokości.
Ale będą ładne nagrania.
Ja też.
Ale y, zobaczymy, idziemy się przejść i może w końcu coś zjemy, bo w sumie ja jestem trochę głodna, nie wiem jak wy.
Ja.
Tak?
Ja.
Także y, idziemy coś jeść. Idziemy coś jeść i łazimy dalej.
Teraz. Piękny. Cześć,
Ej!
Kamerujesz mnie? No dawaj, kamerujemy się nawzajem.
Ty chyba tego z kapeluszem.
Jak to tak? Prezesa.
Czerwony?
<laughs> Prezesa!
Jestem prezes.
Ja wiem.
Ja raz tu, raz tu.
Nie, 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 co mnie paca?
Jak widzicie, mamy już następny dzień. Witam się z wami rano. Wczoraj wróciliśmy dosyć późno do domu i stwierdziliśmy, że już nie nagrywamy holu zakupowego, że dogramy go rano, aczkolwiek dzisiaj Mateusz był troszeczkę zajęty, także teraz coś tam robi, więc nagram wam ten haul sama. Pokażę wam, co kupiliśmy w Primarku. Jest trochę tych rzeczy, znaczy trochę jak trochę. W sumie niezbyt dużo, na pewno tam wrócimy, bo wczoraj już wychodziliśmy szybciej, bo chcieliśmy jechać jeszcze na ten jarmark, to sobie tak na spokojnie, a wiedzieliśmy, że potem jeszcze czeka nas godzinna powrót, godzinny powrót do domu. A Wika rano szła do szkoły, także mm, wracaliśmy troszkę szybciej, chociaż i tak wróciliśmy dosyć późno. To jest pierwsza rzecz, którą kupiliśmy. E, widzieliście ją już wcześniej na vlogu. To jest termofor e, w takim opakowaniu Stitcha. No, jest przecudowny po prostu. E, ja generalnie bardzo lubię Stitcha i bardzo <laughs> lubię tą bajkę i kiedyś jak miałam telefon e, stary Samsunga, to miałam na niego taką, taką, takie duże e, etui e, jako Stitch, tylko niebieski. E, tutaj mamy panią Stitch, e, jest przepiękny, także wzięliśmy go, on kosztował pięćdziesiąt złotych. Wzięliśmy też takiego świątecznego pluszaka. Jemu finalnie świecą policzki, on nic nie gada ani nie mówi. Też jest bardzo fajny, będziemy sobie go wyciągać na święta. Bardzo się nam spodobał. On jest w ogóle z jakiejś bajki. Ale szczerze mówiąc, ja nie wiem, co to jest za bajka. Nie oglądałam na pewno tej bajki, ale jest bardzo fajny, więc go wzięliśmy.
E, Mateusz kupił sobie bluzę e, Grincha. Tutaj mamy tył tej bluzy i tutaj jest przód. E, bluza kosztowała osiemdziesiąt złotych i jest naprawdę e, super, także też ją wzięliśmy. E, kupiliśmy piżamkę babci pod choinkę. Tak, <laughs> babcia nie ogląda naszych filmów, więc możemy pokazać. E, ona jest taka bardzo mięciutka. E, w sumie jak pojedziemy następnym razem, to sama się zastanawiam, czy sobie takiej nie wezmę, bo jest naprawdę bardzo mięciutka. E, I ja i Mateusz kupiliśmy sobie dresy. Takie same. <laughs> Tego samego koloru. E, także będziemy mieć matchy e, outfit. Widzieliście e, w przymierzalni. Także dwa komplety. I to w zasadzie tyle, co kupiliśmy e, w Primarku. Jak byliśmy na jarmarku, to było tam też stoisko z e, owocami w czekoladzie i wzięliśmy papryczki chili. Tu widzę, że z jednej czekolada e, zeszła. E, I chłopaki chcieli je sobie przetestować. E, I wzięliśmy gruszkę, ale dobra, nie będę jej już wyciągać. E, muszę je dać e, z powrotem do lodówki. E, wzięliśmy to na testy, aczkolwiek oni są teraz zajęci, więc nie będziemy tego testować na tym vlogu, ale może dogram coś do, do następnego, a jak nie, no to może będzie na TikToku, także <laughs> czekajcie. Jestem bardzo ciekawa tej gruszki, papryczki raczej się nie odważę zjeść, bo e, nie lubię ostrych rzeczy, ale e, jestem generalnie bardzo zadowolona z tego wypadu, fajnie spędziliśmy czas e, w czwórkę i fajnie się wybawiliśmy. Mam nadzieję, że uda nam się pojechać razem na jeszcze jakiś jeden jarmark. E, może do Krakowa? Zobaczymy, jak będzie z czasem, czy uda nam się znowu zgadać. Na pewno będziemy chciały z Wiką wrócić do Primarku, bo Wika wczoraj jakimś dziwnym sposobem e, swoje spodnie e, dresowe z kompletu, który wzięli z Arkiem też jako meczi, to odłożyła i jak wróciła do domu, to pisała, że ona ich nie ma i na Paragonie też, też ich nie ma, więc jakimś cudem musiała je po prostu odłożyć. E, więc no, e, w sumie trochę szkoda, bo oni mieli meczi i my mieliśmy meczi. Nie wzięliśmy wszyscy takich samych. Mm. No i podejrzewam, że będziemy musiały wrócić po te spodnie dresowe, także na pewno się tam jeszcze raz przejedziemy w najbliższym czasie, podejrzewam. Na ten moment będę się z wami e, żegnać. E, mam nadzieję, że film się wam podobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i jakiś komentarz. E, I widzimy się w następnym vlogu. Hejka!